Przyjechałyśmy na wakacje, a Michalina czyta y, ulotki i zwalcza ból.
Zwalcza ból.
Ale co innego można mieć na wakacjach, jak nie zwalczyć bólu?
Tak, to jest według mnie kwintesencja wakacji.
<laughs>
Ważne jaki, byleby się zwalczył.
No.
Dobra, dwie mam wziąć, mówisz?
No.
Posmakuję. Test po, na podniebienie, uwaga. Uwaga. Magda Gessler. Dobre, ale smakuje jak wegańskie ciasto. Hagena. Poczekaj, poczekaj. Może to jest jakiś uchak. Jo, uwaga, to się nazywa Muzeum Uphagena.
Tak.
Tak, dobra.
Dobra, czyli w ogóle przyjechałyśmy do Gdańska po prostu, żeby się spotkać i y, świętujemy też urodziny Misi, która skończyła dwadzieścia dwa latka.
Tak, ja już jem tort, tort urodzinowy, już jem, proszę zaprezentować. Bo świeczki nie było, ja nie wiem.
Nie postarali się.
Popsuta się chyba nie postarała.
<laughs> Nie było żadnego stolarza, tak pretentywnie.
Mm. A to nazywa?
<laughs> Nie no, jak to się nazywa, Misia? Powiedz, jak to się nazywa. No powiedz, jak to się nazywa.
Czekaj, to nie, to nie jest trój... Czekaj. Trójwidło, to to nie jest. Trójząb?
Tak.
Trójząb! Ej, trójwidło.
<laughs>
Trójząb.
Trójząb.
Trójząb to jest, a nie? A ty co powiedziałeś?
Co chcesz powiedzieć?
Nie wiem. Prawda nas wyzwoli.
To jest mój tekst. Jak to...
Chciałam powiedzieć coś mądrego. Wiesz.
Dlatego mnie, dlatego mnie zacytowałaś.
Zawsze... Dlatego cię cytuję, no. <laughs>
<laughs> Pięknie. Jak ci się podoba w Gdańsku?
Bardzo mi się podoba.
Tak?
Jest super. Oddycham świeżym powietrzem.
O.
I czuję, czuję, że jestem sobie tak tu i teraz właśnie, no. Że zostawiam ten cały świat, te wszystkie moje zmartwienia zostawiłam w Łodzi. I one tam zostały.
O.
A tutaj tego nie ma. Tutaj sobie tak oddycham i nie muszę się niczym przejmować. <laughs> No.
Dobrze.
Jesteśmy na plaży, bo mi się się źle czuła i Muzeum Bursztynu okazało się zamknięte, a do domu Uphagena stwierdziliśmy, że nie idziemy.
No, może pójdziemy później.
<laughs> Zobaczymy.
Kto wie.
Więc dzień będzie na plaży. Rano sobie wypiłyśmy pyszną kawkę, znaczy ja kawkę, ty herbatkę i ciacho.
Tak, ja herbatkę i ciacho.
No.
Ciacho sprawia, że żyję.
<laughs> No, Misia była taka zmarnowana, zjadła ciacho i od razu takie uśmiechnęła się i w ogóle szczęśliwa, nic ją już nie boli, nie?
<laughs> Deser to jest coś. Tak, nie no, boli, ale czuję się spełniona.
<laughs>
Gets kick.
Kupiłyśmy sobie z Misią bransoletki przyjaźni.
Tak.
<laughs>
Robię taste, znaczy test, taste robię.
Test taste'u. <laughs>
<laughs> Test taste'u, uwaga. Mm. Dużo w gębie. Mm.
Misia ma obsesję na punkcie jedzenia słodyczy, więc... <laughs>
W życiu.
Ale w tej kawiarni jej się nic nie podobało, więc specjalnie poszła do piekarni.
Pomówienie.
Po co poszłaś do piekarni?
Poszłam po to.
<gasps> To jest z czekoladą?
A. Jestem uzależniona. Kawa plus coś słodkiego. Nie ma innego połączenia. Ale dźwięk. Dźwięk sera, który topnieje. No, posłuchaj.
No słucham. Słyszę, no. A nie wiem, czy to będzie słychać w kamerze.
Musicie uwierzyć na słowo.
<laughs> Jesteśmy w Pyrze Barze. To może tak powiedzieć? Tak to się odmienia?
Pera, perabarze, perabarze.
W Pyra Barze. Ja jestem zachwycona, bo ja kocham ziemniaki w każdej postaci, więc ja w ogóle... To jest mój raj na ziemi, nie?
<clears throat> Będzie przemowa, to trzeba się nawilżyć.
Się przygotować, no.
Tak. <laughs> Aha.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty.
Tak.
To jest spektakl polski krakowski.
Mm, spektakl fenomenalny. Naprawdę. Warto, warto pójść, zobaczyć, usłyszeć, chłonąć. Ja jestem naprawdę zachwycona. Chciałabym w takim czymś kiedyś zagrać.
No, zagrasz. Ja będę na widowni, będę ci rzucała kwiaty.
Dobrze, to myślałam, że ty tam zatańczysz, no to jak?
Nie no. Albo ja, za, ja zatańczę na scenie, będziemy razem.
A zobacz, dom Upenhagena.
No.
Byłyśmy tam wczoraj.
Byliśmy tam.
<laughs> Tak, także mm, takie jest moje zdanie, wypowiedz się jeszcze ty.
No. <laughs> Znaczy,
Nie chcę, bo ja nie chcę zdradzać szczegółów, bo jeżeli ktoś pójdzie, no to tak, a poza tym ja chciałam tylko powiedzieć, że właśnie ci aktorzy mają, mieli bardzo dobrą dykcję, że aż byłam w szoku, że oni tak szybko wypowiadają te słowa na jednym tchu i wszystko po prostu Było zrozumiałe, super to było, że aż miałam takie, Boże, jak pięknie.
no wiem, nie chcesz zdradzać nic. Tak, bo oni rapowali dużo, no. Było dobrze słychać, no.
No.
No, fantastyczne to było. Znaczy, no mi się podobało, bo ja ogólnie też lubię Hamiltona, więc fajnie, że było właśnie tak dużo inspiracji Hamiltonem. Była piosenka za piosenką i też to, to co mówiłyśmy, że w ogóle nie traciło na napięciu takim, że nie siadała energia, no.
Nie się, tak, tak, energia nie siadała, tak, tylko cały czas jakby...
E, cały czas było się takim obecnym.
Tak, tak.
E, obecność aktorów na scenie dla mnie była świetna. No i ja jestem zachwycona w ogóle ruchem scenicznym i choreografiami. No nie można o tym nie wspomnieć. To jest dla mnie majstersztyk te choreografie, to jakie były wykonane, to, że cały czas to się dzieje na scenie, że wszystko jest dopracowane i że ten ruch sceniczny, no nie ma, jakby wszystko tam jest takie dookreślone.
Tak. Tak, ale to nie, tak, no.
Jakby nie ma czegoś takiego, że ktoś stoi i jakby nie wie, co ma ze sobą zrobić, nie?
Tak.
Wszyscy wiedzieli, co mają ze sobą zrobić i wszyscy świetnie to robili.
Tak, tak.
I tancerze byli świetni, no genialni byli, no.
Tak. Tak, no. No i w ogóle oni tak wypełniali tę scenę, prawda.
Ale w ogóle no właśnie mi się to podobało, że to było takie dopracowane, że ci aktorzy byli tacy jakby pełnowartościowi, o to mi chodzi.
Każdy miał zbudow-, tak, każdy miał zbudowaną też postać bardzo dobrze. Długo czterdzieści pięć. Mm, nie wiem, ja mogę pani sprawdzić na nawigacji, zobaczymy.
Był super. Idźcie na tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty.
Czekaj, mój łeb jest tak...
Mm. Gryzła? Mm. Mhm.
Dobra.